Jesteś może Wi-Fi?
Nie.
Bo czuję między nami doskonałe połączenie.
Bitch, I got some buzzers clawing at my fucking stomach.
To twoja mama?
To jest moja mama.
Witam serdecznie.
Mów witam serdecznie.
A jak masz na imię?
Ja mam na imię Milena.
Milena, wiesz co?
Co?
Jak piękno byłoby zakazane, już dawno byś siedziała w więzieniu.
Jakby piękno było zakazane, to bym siedziała w więzieniu.
Ej, widziałam cię już.
A gdzie i kiedy?
W moich snach.
A na imię masz jak?
Lena.
Czyli tak jak moja przyszła dziewczyna. Jak masz na imię?
Ja mam na imię Maja.
Maja. Jesteś dziewięć na dziesięć. Bo jedyne, czego ci brakuje, to mnie obok. Wyobraź sobie, że twoja lewa noga to Boże Narodzenie, prawa Wielkanoc.
No.
I co powiesz na to, żeby się spotkać między świętami? Jeżeli w sumie teraz nie jesteś w związku i miałaś ex, masz ex swojego, tak? To skoro twój były to ex, to ja mogę być twoim next? Jest między nami więcej chemii niż w zupce chińskiej.
Nie gadasz z żadnymi kolegami na Discordzie?
Ja mam jednego ziomka i jest trochę zawstydzony, bo chce numer telefonu od ciebie. Bo, bo chce wiedzieć, gdzie może mnie jutro rano znaleźć. Ej, i tak jeszcze pytanie.
Hmm.
Jesteś może egzaminatorką?
Jaką egzaminatorką?
No pytam, tak czy nie?
Ale jaką egzaminatorką?
No ogólnie, czy jesteś w jakiejkolwiek dziedzinie egzaminatorką?
No nie!
Szkoda, bo chciałbym z tobą zaliczyć egzamin ustny. Latasz statkami kosmicznymi?
No.
Pewnie, codziennie.
Ale serio.
Chcesz się przejechać na mojej rakiecie? Uznajmy, że jestem Duchem Świętym. Okej?
No. Okej.
Mogę w was wstąpić? Ty ładna jesteś.
Nie.
No jesteś.
Jest dramat.
Chciałbym, żeby nasze dzieci tak wyglądały.
Yeah, bitch, I got some buzzers clawing at my fucking stomach.
Ja muszę to powiedzieć, ale nie obraź się. Brałbym cię jak babcia leki. Jaki masz kolor oczu? Taki chyba szary? Niebieski?
No.
Już się w nich gubię jak w Ikei.
Skąd jesteś?
Z Krakowa. A ty gdzie mieszkasz?
Olsztyn.
Okej, czyli stamtąd jutro będę wracał.
Ja.
Siema.
Co tam u ciebie, opowiadaj.
No, w porządku. A u ciebie? Chyba nie najlepiej.
Czemu?
No brakuje mnie tam.
Zuzia, wcześniej ktoś mi powiedział cute. Nie wiem, co to znaczy. Co to znaczy cute?
Słodka?
Jesteś. Mi coś dzwoni.
To twoja mama.
Nie, no nie, nie mam mamy.
No nie, nie, nie mów tak!
Możesz być moją, moją nową mamą.
Sugar mami?
Ja wiem. Po mamie, po mamie.
Mama wolna?
Czy mama wolna?
No. Tak, a możesz być morzem?
Dla ciebie mogę.
A ja będę Titanikiem i zatonę w tobie.
Kurwa, ty mnie chyba skipnąłeś dwa razy.
Nie, w żadnym bądź razie. W życiu bym tego nie zrobił. Wiesz, dlaczego bym tego nie zrobił? Bo masz dwa solidne argumenty. Chcesz wersję testową?
Nie mam chłopaka, no niby tego zdradzać, nie?
Ale tak czysto hipotetycznie, jak dałbym ci milion złotych, to byś go zdradziła? O, się zastanawiasz. Ej, e, a byłaś ostatnio do spowiedzi?
Nie, nie byłam.
A chcesz mieć powód? Jedź na moją wykałaczkę. Mam problem.
No jaki?
No jutro jest poniedziałek, czyli się zaczyna taki zwykły dzień, nie?
Mhm.
No ja mam zadanie domowe do zrobienia, ale mi się nie chce.
Mhm.
Ale muszę jakieś zadanie domowe zrobić, nie?
No.
I co, i mamy ci zrobić, czy co?
Możecie być moim zadaniem domowym.
To znaczy?
Jesteś trochę jak taboret. Nie mogę ci się oprzeć. Jesteś trochę jak niekompletny rosół. Brakuje ci tylko mojej marchewki.
Ja mam chłopaka.
No cóż. No to dwie marchewki.
A jak masz na imię?
<laughs> Radek. Zapamiętaj to imię, bo będziesz się krzyczała całą noc. Ja studiuję lotnictwo i kosmonautykę.
Tak?
To znaczy, że mogę cię przelecieć. No siema dziewczyny.
No siema.
Siema.
Cześć, cześć. NASA. Leciałaś z księżyca?
Oczywiście.
Wiadomo, nie z tej ziemi jest, widać. Że nie jesteś niezadowolona w stu procentach.
No, jestem zadowolona z związku, tylko że no czasem jest fajnie, no.
No to ja jestem nowym produktem na rynku.
Nie takim drogim, a bardzo skutecznym. Pytanie do ciebie mam, Patrycjo.
No.
Jak to jest tak dobrze wyglądać na co dzień? Ej, dziewczyna, co ci się tak świeci tam w nosie? Co to?
Kolczyk.
Fajnie błyszczy.
No.
No a ty się błyszczysz jak magnes przy spalaniu. Ej, samo mi się to nasuwa na język, ale jesteś córką historyka może?
Co? Nie.
No jak ci widzę, to mam powstanie. Lubisz zdecydowanych facetów?
No.
No ja nie jestem zdecydowany.
Mm.
No ale jak ci zobaczyłem, to ja już chyba wiem, co chcę. Ej, jesteś sześćdziesiątką?
Nie, dlaczego?
A szkoda, bo bym cię jebał. Mówił wam ktoś, żeby byście dobrymi marynarzami?
Marynarzami czemu?
No bo szybko umiecie postawić maszt. Bawimy się w telefon?
Mhm.
To ja się położę, a ty wykręcisz mi numerek. Na chwilę spojrzeć na podłogę,
Na podłogę? Czemu?
bo przez najbliższy tydzień będziesz patrzyła tylko w sufit. Ej, jestem Radek i mam psa jak coś.
No dobra. Ja jestem Kaja i też mam psa.
No. Jeśli chodzi o psa, to mówię ci to na samym początku, żebyś wiedziała, że umiem się zająć wszystkim, co jest małe i słodkie.